Dobra, laski, sprawdzamy, na czym ty się w tym roku powinnaś skupić. Nad pędem, nad siłą, nad energią męską, działaniem, taką szybką jazdą. I kariera, dziesiąty dom, kariera, praca, sukces. Więc działasz. Miłość idzie. E, nie do mnie. Ja w tym roku nie planuję. Ja nie planuję, dobra. Co z tą pracką? No, co z tą karierą? Dziesiąty dom w kosmogramie sobie tam obczaj. Gdzie masz Marsa? Co dziesiąty dom? W zasadzie u mnie i jedno, i drugie tak. A. O. Czy by to też dla mnie czytanie było? Bo ja w tym roku tak bardzo na karierę. A jakże? Jesteś i ty, cesarzowa, królowa buław i ciężar. Uważaj na jakąś psiapsi swoją, bo może ci próbować na plecach siedzieć. Uważaj. Nie będzie łatwo. Ten rok będzie ciężki, bo będziesz chciała do czegoś dojść. Swoimi własnymi siłami. Tu znowu mamy trochę sprzeczne energie, bo mamy tą Wenus, mamy tutaj Marsa. Więc to mogą być sprzeczne energie. Raczej skupiałabym się na, na tej karierze. Dobrze, co w tej karierze? Postarasz się zachować równowagę, jednocześnie otwierając sobie możliwości, ale nie zamykając sobie dróg, które już pobudowałaś. Tak jakbyś miała się otworzyć na coś nowego. Moja droga, <clears throat> w tym Marsie będziesz wychodzić z kompleksów, z poczucia przegranej, coś tam, wiesz, takie jakieś twoje fiksacje. W każdym razie e, to może też wynikać z twojej rodziny, z twojego wychowania, z twojej rodziny lub związku, który tworzysz. E, I tutaj też mogą, z racji tego, że będziesz w jakiś stopniu chciała się rozwijać, mogą wyjść z tego problemy pod tytułem kłótnie. Ktoś może chcieć ciągnąć cię w dół i to może być ta kobieta, o której ja mówiłam na samym początku. Dobra, co z tą karierą jeszcze? Na co powinnaś zwrócić uwagę w tej karierze?
Za bardzo wszystko tłumisz. Tu trzeba eksplodować. Po prostu. Tylko wszystko rób w takim kompromisie. Sama ze sobą, z nikim innym. W kompromisie, żeby była równowaga, ale żebyś te swoje obciążenia e, rozwaliła. Tylko pamiętaj, żebyś na swoje barki brała tyle, ile jesteś w stanie dźwignąć. Żeby to gdzieś tam nie było za dużo. Oszukujesz się, coś tu nie przerobiłaś. Cień jest nieprzerobiony, oszukujesz się i to może być trochę na tle keksu, bym powiedziała. Mars, Wenus, no może być na tle keksu. Tu moja droga też zbyt duże rozproszenie. Ty masz bardzo duże zamysły na coś stabilnego, fajnego, na takiego solidnego. Tylko czegoś ci brakuje, a brakuje ci tego zdecydowania. Czyli w końcu jakby widzisz te możliwości, ale nie zamykaj sobie przyszłości, a ty widzisz możliwości i grzebiesz, a może stąd, a może to, a może tamto, a może pięć rzeczy naraz, żadnej na full. Więc wybierz jedną, dopnij to wszystko tak jak trzeba i rusz. Coś cię tu powali emocjonalnie też. Co cię powali emocjonalnie? Ja pierdolę. Jakiś palant wraca. No palant, no. I to taki, którego ty odrzuciłaś lub on odrzucił ciebie. I będzie nowy początek. Matko i córko. <clears throat> Bo tu pomiędzy wami było zawieszenie. Czemu te uczucia? Zawieszenie było, ale ja bym powiedziała taki... Zawieszenie było, bo ktoś chciał mieć wygodnie. Dobra, coś z tego wyniknie konkretnego. Oho, oho. Panoczek będzie pokazywał, jak on się zmienił. Ale dalej niedostępny emocjonalnie, ale bardziej rozmowny. Tak jakby chciał się otworzyć na tą, na rozmowę, na komunikację. Ale on jest tak niedojrzały, że tu żal tracić czasu. Fajnie, bo tak jak szukasz romansu, to tak. Bo on na przygodę się nadaje, ale tutaj na, na coś więcej to będzie ciężko. Dobra, co z tą karierą? Drugi padalec w przyszłości, mam tu silną taką energię lwa mam. U chłopa też z przyszłości. Lew, no w królu buław może być i baran, i strzelec. No, baran może być.
I przeżywać będzie, że on taki samotny jest bez ciebie. A ty będziesz chciała w tym rydwanie dwóch utrzymać, jeszcze karierę robić. Poważna bądź, kobieto. Poważna bądź. I tak będziesz te decyzje, którego wybiorę, będziesz sobie zwlekać uuu, z trzy miesiące. Bo nie będziesz chciała ani jednego, ani drugiego puszczać. Bo dla jednego będziesz taka chciała być surowa, dobra żona, wiesz, a dla drugiego to tak o. O tak, będę się bawić. Transformacja. Powiem ci tak. Będzie dobrze, no. Kasa ma się zgadzać. Chłop będzie, to będzie. Tylko nie bierz tych spadów. Już był, zjebał, nie przyjmuj z powrotem. Na co ci to? Na co ci? To samo gówno. Laski, po co wy wracacie? Tu jaki mam piękny z innej ta... Ja pi-, co tu się tu... A to dla, dla mnie. Nie przyjmuję złej energii z tych arkanów wielkich. Na razie.